Dysharmonie w kompozycji powieści. Zarówno wydźwięk ideowy, jak i kształt artystyczny Przedwiośnia budziły kontrowersje. Jedni uważali powieść za słabą artystycznie, inni chwalili wyobraźnię Żeromskiego. Z pewnością każda z trzech części utworu ma odmienny charakter i każda z nich pełna jest kontrastów. W pierwszej zestawia Żeromski okrucieństwo rewolucji z partiami lirycznymi, np. opis zwłok młodej Ormianki. Uważana za najlepszą artystycznie część druga zawiera sielankowy opis Nawłoci i wątek romansowy skontrastowane z motywem kryminalnym, np. zabójstwo Karusi, i naturalistycznymi obrazami życia komorników w Chłodku. Część trzecia zbliża się do publicystyki, zawiera dyskusję ideową dotyczącą losów Polski. Żeromski często przełamuje nastrój, łączy fragmenty komiczne i tragiczne, łączy różne odmiany języka. Wymieszanie w powieści odmiennych elementów daje efekt, jakby wszystkiego było za dużo, a jednocześnie utrudnia scalenie utworu. Różnice są widoczne także w sposobie prowadzenia narracji. Niekiedy narrator jest obiektywnym obserwatorem. Często jednak zastosowanie mowy pozornie zależnej zaciera granicę między narracją odautorską a monologiem wewnętrznym bohatera. Żeromski pokazuje świat poprzez wiedzę i emocje bohatera. Widoczne jest to zwłaszcza w części drugiej, gdzie dominuje narracja zorientowana na Cezarego Barykę. W części trzeciej dominuje dialog. Swoje poglądy przedstawiają uczestnicy dyskusji politycznych. Żeromski woli wypowiadać się poprzez inne osoby. Sylwetka głównego bohatera jako bohatera poszukującego. Bohater Przedwiośnia, Cezary Baryka, ciągle szuka. Pierwszy wybór okazał się nietrafny. Fascynacja rewolucją przyniosła bolesne rozczarowanie. To sprawia, że później Cezary ogląda świat z pewnym dystansem. Widzi miałkość życia ziemiaństwa i zastanawia się, czy wierny Maciejunio nie podniósłby ręki na swoją panią. W Chłodku bunt budzi w nim nędza chłopska, widziałby konieczność rewolucji, ale już na zebraniu komunistów odsłania błędy ich rozumowania. Argumenty przyniesione z tego zebrania wykorzystuje w czasie gwałtownej dyskusji Gajowcowi.
W zakończeniu powieści idzie z robotnikami na Belweder, ale nie jest razem z nimi w szeregu. Kim jest Cezary? On sam nie wiedziałby tego. Przeżywa rozczarowania i zwątpienia, ale nie ulega wpływom. Niełatwo byłoby mu cokolwiek narzucić. Tę samodzielność wymusiło życie. Od 14 roku życia Baryka był właściwie sam. Ojciec poszedł w 1914 roku na front. Uległa matka nie była dla syna dostatecznym autorytetem. Wówczas Cezary zachłysnął się wolnością, którą rozumiał jeszcze w sposób niedojrzały. Porzucił szkołę, uderzył dyrektora. Można zaryzykować twierdzenie, że powrót Seweryna Baryki z wojny jest potrzebny tylko po to, by namówić Cezarego do powrotu do Polski. Obydwoje rodzice umarli zbyt wcześnie. Nie mogli pomóc swemu jedynakowi w wyborze życiowej drogi. Sam musiał podejmować trudne decyzje. Dojrzewanie Baryki jest jednocześnie trudniejsze niż innych bohaterów literackich. Przypada na czasy niezwykłych zawirowań historycznych i kryzysu wartości. Oglądanie odrodzonego kraju właśnie oczami Cezarego ma swoje głębokie uzasadnienie. Jest młody, a przez to bardzo skłonny do buntu. Unika kompromisów, jest obcy, więc potrafi zachować dystans. W czasie szczęśliwego dzieciństwa w Baku Cezary lepiej mówił po rosyjsku niż po polsku. W czasie walk w Baku nie przywiązywał żadnej wagi do legitymacji otrzymanej od polskiego konsula, choć ta kartka ocaliła mu życie. Polska była rodzajem mitu, śmiesznej idei, śmiesznej dla samego Baryki. Do powrotu zachęca Cezarego ojcowska opowieść o szklanych domach. Dojrzewanie bohatera to również dorastanie do polskości, do patriotyzmu. Także miłość jest doświadczeniem kształtującym człowieka. Cezary stał się obiektem uczuć trzech kobiet. Laury, z którą połączyła go gwałtowna namiętność, Karoliny, cierpiącej z powodu odrzucenia, i młodziutkiej, zazdrosnej Wandy. W miłości, tak jak w całym życiu, jest młody Baryka nieco lekkomyślny i bardzo impulsywny, by być z ukochaną, gotów rewolucję wywołać.
Mit szklanych domów. Seweryn opowiada o nich w trakcie podróży do Polski. Powstały dzięki wynalazkowi technicznemu genialnego konstruktora, krewniaka Cezarego i Seweryna, inżyniera Baryki. Dzięki wykorzystaniu bogactw naturalnych zbudował on przyjazne dla środowiska huty szkła, w których zaczął produkować części domów. Są one czyste, mają estetyczny wygląd, różnorodne barwy, kształty, łatwo je złożyć, są funkcjonalne, łatwe do ogrzania i ochłodzenia. Całą tę szklaną cywilizację tworzą wspólnie inżynierowie i artyści. Kult nauki został połączony z kultem piękna. Szklane domy zatopione w polski pejzaż to dzieło sztuki. Co więcej, fabryki szkła to wspólna własność inżynierów, artystów i pracowników. Baryka zaś wciąż ulepsza swoją technologię, dążąc do elektryfikacji kraju. W dobroczynne przemiany zaangażowane są oprócz niego najświetlejsze umysły kraju. Rozważa się reformę rolną, dzięki której znacznie poprawi się życie mieszkańców wsi. Mówi się o poprawie zdrowia i zmianie obyczajów, wzroście kultury życia, nowe maszyny rolnicze, unowocześnione sposoby hodowli zwierząt, wegetarianizm jako sprzyjający zdrowiu sposób odżywiania, stworzenie miast ogrodów, a więc właściwie ziemskiej Arkadii. Utopijna idea Seweryna Baryki stanowi połączenie romantycznego mistycyzmu z pozytywistyczną wiarą w postęp techniczny, kult pracy i nauki. Cały mit szklanych domów to symbol o wielu różnorodnych znaczeniach. Bywa więc różnie interpretowany. Jako marzenie o nowej cywilizacji stworzonej w wolnym kraju, znak tęsknoty za cudem, który potrzebny jest zrujnowanemu państwu, wreszcie jako swoiste żądanie wynalazku technicznego, który pozwoliłby na szybki postęp cywilizacyjny. Ostatnia scena powieści. Ostatnia scena powieści przynosi obraz Baryki, który staje co prawda na czele manifestacji robotników, ale idzie osobno, dając tym samym czytelnikowi do zrozumienia, że w Polsce potrzebne są przemiany, ale że nie mogą się one odbywać pod wpływem jakichś doktryn politycznych czy narzuconych z zewnątrz obcych wzorców.
Bohater nie ma żadnych propozycji programowych, wie natomiast, że z życia społecznego należy wyeliminować głód, nędzę, niesprawiedliwość, ucisk, nierówności społeczne. Dlatego nie staje na czele pochodu manifestantów, demonstrantów, ale zbiedzonego tłumu. Jednocześnie, o czym należy pamiętać, Baryka i inni Polacy znaleźli się w sytuacji przedwiośnia swojego państwa. Jeszcze wiele należy zmienić, naprawić, wprowadzić lub zlikwidować, aby młode państwo mogło należycie funkcjonować. Drogi rozwoju i sposoby przemian są z pewnością różne. Żeromski ostro wypowiada się przeciwko jednej z nich, rewolucji, która jest dla niego tożsama z totalnym zniszczeniem.